Gratulacje dla gospodarzy, że wygrali mecz. No, przyjechaliśmy z konkretnym planem. Oczywiście zdawaliśmy sobie sprawę z przeciwnika, potencjału, z tego, że to wyjątkowy mecz dla Makuszewskiego i na pewno tutaj przeciwnik nasz będzie zdeterminowany i taki był. No, na pewno mam niedosyt, bo po tej końcówce meczu, gdzie straciliśmy bramkę na 2-0, szybko odpowiedzieliśmy, mieliśmy sytuację stuprocentową, której no, tak naprawdę nie wiemy, jak jej nie strzeliliśmy, a wiedząc, gdzie przyjeżdżamy, ile możemy mieć sytuacji w meczu, to na pewno to bardzo gdzieś tam boli. Ale jestem zadowolony z postawy zespołu, z organizacji gry, zarówno w fazie bronienia, jak i w fazie atakowania, bo zdecydowanie to wyglądało inaczej niż w ostatnim tygodniu, gdzie żegnaliśmy się z naszymi kibicami, tylko mój tutaj zawód na to, że nie graliśmy tak u siebie z taką determinacją, pasją jak dzisiaj. No ale cóż, koniec sezonu, na podsumowanie przyjdzie czas i trzeba patrzeć w przyszłość. Dziękuję.
A wstępnie już teraz pan może ocenić ten sezon, bo już wszystko wiecie. W kilku słowach.
No co, zrealizowaliśmy cele. Co prawda ja doszedłem w zimę, więc praca, która była wykonana od początku, pozwoliła nam na zdecydowanie wcześniej na to, żebyśmy do pierwszej drużyny wprowadzali jak najwięcej naszych wychowanków, naszej młodzieży i to na pewno zrealizowaliśmy. Dwa cele zrealizowaliśmy, mieliśmy się utrzymać, to zrobiliśmy, wygrać Pro Junior i to zrobiliśmy, więc na pewno cele postawione przede mną, jak i pewnie przed całym klubem, drużyną przed sezonem są zrealizowane. Oczywiście wnioski, wnioski, bo na pewno ten zespół stać na zdecydowanie więcej. Mamy w szeregach naszej drużyny no, dość duży potencjał na to, żeby grać lepiej, ale musimy ten zespół wzmocnić, bo chcemy grać o wyższe lokaty w przyszłym sezonie. I na pewno po tym też, co dzisiaj widziałem po przestrzeni całej rundy, wierzę w to, że stać nas na zdecydowanie wyższe miejsce.
Mieliśmy jeden plan. Przede wszystkim wygrać ten mecz, dlatego że ostatnie mecze nam nie wychodziły, już w Sieradzu powinniśmy ten mecz wygrać wcześniej i zamknąć. Dzisiaj tak samo w pierwszej połowie mieliśmy sporo sytuacji, których nie wykorzystaliśmy. I ten mecz, myślę, byśmy wyszli na drugą połowę bardziej rozluźnieni Bo można było zamknąć ten mecz w pierwszej połowie. Niestety po strzelonej bramce na 2-0 to rozluźnienie przyszło i straciliśmy bramkę kontaktową i było groźnie. W końcówce zawodnik Broni nie wykorzystał, tak jak trener wspomniał, stuprocentowej sytuacji. Ale mieliśmy jeden plan, przede wszystkim wygrać dzisiaj ten mecz. Po tym ciężkim sezonie, po perturbacjach różnych, nie tylko dla siebie, dla zawodników, żeby spokojnie mogli wypoczywać i nie zamartwiać się, co będzie dalej, ale też dla kibiców, wszystkich, którzy tu przychodzili cały sezon. Ta gra, żeby była bardziej ofensywna i ona dzisiaj taka była. Strzeliliśmy dwie bramki, wygraliśmy mecz. Druga to podziękowanie dla Maćka, też wszyscy chcieli wygrać i podziękować za to, co zrobił dla Wigry Suwałki wcześniej i teraz jak doszedł po raz drugi do nas.
Kończycie na 5. miejscu, jak na Beniaminka, nieźle.
Tak, bardzo dobrze moim zdaniem. Wiem, że kibice na pewno liczyli na dużo, dużo więcej, no ale taka jest piłka, no i niestety, albo stety, dla mnie to jest stety, mamy piąte miejsce, myślę, że to jest bardzo dobre miejsce dla Beniaminka.
Nie ma awansu, ale i jest awans. Drugiej drużyny blisko.
Tak, gratulacje dla drugiej drużyny. Druga drużyna dzisiaj też awansowała do okręgówki, tak, wygrywając w Łomży z rezerwami 2-1. Ogromne gratulacje dla chłopaków.
Pytania?
Trenerze, co dalej? Co w przyszłym sezonie? Czeka pan na wyniki rozmów z zarządu, który poszukuje nowego trenera? Jak to jest?
To już pytanie nie do mnie, chyba do prezesa czy do zarządu klubu. Co dalej będzie się działo.
Pan pracuje z młodzieżą suwalską, czy w przyszłym sezonie jeszcze więcej wychowanków? Jak pan to widzi? Czy sprowadzać zawodników, którzy potem zawodzą czasami, jak to jest?
Tak to jest z transferami, tak? Nigdy nie zgadniemy. Wydaje się, że to jest bardzo dobry zawodnik, przyjdzie do nowego klubu i nagle się okazuje, że nie radzi sobie, tak? No, niestety bardzo wiele sytuacji jest takich w piłce nożnej. U nas też były takie, no niestety to jest piłka nożna i tyle, tak? Chcemy też jak najwięcej dawać wychowankom. Już niedawno, tydzień temu zadebiutował Bruno Sowulewski, rocznik 2.8. Mamy dużo chłopaków z rocznika 2.6, z 2.7, no i będziemy przyglądali się, co dzieje się w młodszych rocznikach w Akademii.
To jeszcze na koniec o Maćka. Było widać w trakcie pracy z Maćkiem Makuszewskim, że kawałek piłkarza, kawał piłkarza.
Ja powiem tak, ja cieszę się, że mogłem pracować i dziękuję wszystkim za to, że mogłem pracować z takim zawodnikiem jak Maciek Makuszewski, od którego można uczyć się wiele, wiele. Ja jako trener dużo się od niego nauczyłem, bo jest to ponadprzeciętny piłkarz, tak? Wyróżnia się w każdym rodzaju. Dzisiaj na odprawie przedmeczowej pokazałem jego zalety wszystkie i powiedziałem, życzę wszystkim, żeby mieli takie same zalety jak Maciek i tak podchodzili do piłki nożnej, tak profesjonalnie, z takim zaangażowaniem.
No i naprawdę szacunek dla zawodnika takiego jak Maciek.
No myślę, że dzisiaj zespół, no widać już taki rozluźniony, dużo jakości uważam z naszej strony. Wydaje mi się, że ogólnie w przekroju całego spotkania byliśmy lepszym zespołem, stworzyliśmy sobie dużo sytuacji. W kilku momentach trochę lepiej jakbyśmy dograli do siebie piłkę, może czasami zakoronkowo. To coś więcej by było po tej pierwszej połowie, ale było 1-0, było nieźle. Na drugą połowę też wyszliśmy z przekonaniem, że tutaj trzeba strzelić na 2-0 i uda nam się dzisiaj zdobyć 3 punkty. Bardzo nam na tym zależało, bo finalnie chcieliśmy być jak najwyżej w tabeli. Piąte miejsce uważam finalnie na koniec tego sezonu jako Beniaminek to jest naprawdę dobre miejsce i mimo wielu trudności różnych w tym sezonie uważam, że zespół bardzo dobrą pracę wykonał i myślę, że wszyscy mogą tutaj być zadowoleni po tym sezonie.
No i co czułeś tak tuż przed końcem meczu, wchodząc w ten szpaler i piłkarze broni, i koledzy z drużyny, i kibice na trybunach, co się wydarzyło dzisiaj, co czułeś?
Słuchajcie, czułem się jak jakiś wielki piłkarz, jak ja wczoraj oglądałem Kamila Grosickiego, z którym grałem parę dobrych lat temu, byłem też z nim w reprezentacji. No łezka się trochę tam zakręciła, ale trzymałem to w sobie i dalej gdzieś tam to trzymam, bo wczoraj już powiem szczerze przeżywałem, jak właśnie oglądałem mecz reprezentacji i Kamil schodził. Coś niesamowitego, powiem szczerze, i bardzo jestem dumny z tego, że cała ta moja kariera tak przebiegła, jak przebiegła i powiem szczerze, że tak finalnie cieszę się, że tutaj skończyłem, że tutaj stąd uważam, że zrobiłem ten największy krok do przodu, później ta Jagiellonia trochę napędziła ten transfer zagraniczny i wróciłem tutaj, gdzie udało mi się spędzić naprawdę fajne, fajne pierwsze kroki w mojej karierze i tutaj te kroki finalnie zakończyłem, jestem z tego dumny. Wiem, że ktoś może powiedzieć, że mógłbym jeszcze trochę pograć, ale chciałem zejść tak naprawdę ze sceny jeszcze taki, że ludzie, żeby mieli trochę niedosytu, że mogłem jeszcze pograć, to jest wtedy fajny moment, niż taki, że ludzie będą czekali, kiedy on wreszcie skończy grać i da miejsce komuś innemu, młodszemu. I cieszę się, że udało mi się jeszcze dzisiaj. Fajnie, że mogłem strzelić bramkę, fajnie, że to wszystko tak się poukładało na koniec. Wygraliśmy to spotkanie, jestem bardzo dumny z zespołu, będę trzymał za wszystkich tutaj chłopaków kciuki na boisku. Będę śledził na pewno ich, tych chłopaków kariery, bo każdy ma spory potencjał i uważam, że różne losy w piłce pokazują nawet mój. Ja zaczynałem w Wigrach Suwałki i zobaczcie, jak to się poukładało, że trochę świata zwiedziłem.
Kończę, bo ty wiesz co dalej, my nie wiemy, podzielisz się?
Los pokaże, ale chcę zostać przy piłce na pewno i zobaczymy, co życie da. Chcę być przy piłce nożnej, piłka to moje życie i myślę, że tutaj to będzie się też kręciło wokół piłki.
Serdecznie.
I właśnie w roli tego dyrektora sportowego, no bo pierwsze kroki też w Wigrach jako dyrektor sportowy, nie tylko jako piłkarz.
No chciałbym, nie jest wiadomo łatwo działać akurat w tej płaszczyźnie, ale szkolę się, właśnie jestem na kursie PZPN. Uważam, że z dyrektorami, którzy już są w Ekstraklasie, w pierwszej lidze, uważam, że też mam bardzo, bardzo dobre kontakty, też dobry poziom, wydaje mi się, też prezentuje, jeżeli chodzi o wiedzę, o podejście. Oczywiście doświadczenie będzie się budowało z czasem, wiadomo, z pracą, to tak samo jak z piłką, jak grasz na boisku, też to doświadczenie łapiesz. Uważam, że ta praca też będzie gdzieś cały czas szła do przodu, będę łapał doświadczenie. Uważam, że niezłe mam oko do piłkarzy. Nieskromnie mówiąc, mam nadzieję, że będę robił tylko te dobre transfery i tych takich słabszych transferów będzie trochę mniej, że w kluby, w których będę pracował, będą odnosiły sukcesy.
A jak widzisz przyszłość Wigier? No, znasz sytuację i finansową, i organizacyjną. Miejsce piąte w tym roku. Czy jest szansa, żeby dawać nadzieję kibicom, czy raczej tonujmy nastroje, bądźmy
Myślę, że piłka nożna różne scenariusze pisze. Nie ma tutaj czegoś takiego, żebyśmy dawali nadzieję. My też mieliśmy dobrą rundę pierwszą jako Beniaminek. Druga runda była no zdecydowanie słabsza niż pierwsza, ale mimo wszystko i tak zajęliśmy piąte miejsce na koniec, czyli piłka nożna pokazuje, że można. Wiadomo, finanse są bardzo ważne w piłce nożnej, ale uważam, że tutaj w Suwałkach jest stabilnie. Myślę, że klub robi co może, myślę, że zawodnicy są zadowoleni. Też wiadomo, że w piłce nie ma czegoś takiego, żebyśmy już się napalili na coś, przeszarżowali i później będą problemy. Historia pokazuje, że trzeba rozsądnie do tego wszystkiego podchodzić. Trzeba siły na zamiary mierzyć i uważam, że trzeba krok po kroku robić. Może w pewnym momencie przyjdzie czas, że i Wigry ruszą mocno do przodu, ale to trzeba, myślę, wszystko przygotować i ja bym na tym się skupiał.
A jak przyszły sezon, ilu zawodników zostaje? Jak podpisywałeś kontrakty, wiesz, co z tymi ludźmi będzie się działo?
No tak, myślę, że jakaś część zawodników odejdzie, tak jak jest wszędzie, pewnie w każdym zespole. Każdy dostał swoją szansę, podsumowanie przyjdzie czas. Dzisiaj jesteśmy na etapie szukania trenera, na osobę, która na stałe będzie już na przyszły sezon na pewno prowadziła zespół. No, rozmowy trwają z różnymi kandydatami i zobaczymy, jak to się wszystko zakończy, kiedy, bo chcielibyśmy jak najszybciej, ale wiadomo, no, w piłce trzeba na spokojnie do tego podchodzić. Już mieliśmy jedną sytuację taką na początku tej rundy, że było mało czasu i wiadomo, że teraz trzeba trochę lepiej to przygotować i myślę, że będzie finalnie dobrze. Także jak powiedziałem, sporo zawodników pokazało, że na tym poziomie trzeciej ligi może grać, może się rozwijać. Kilku zawodników, tak jak mówię, piłka pokazuje, że jeszcze trochę pracy muszą zrobić, żeby grać, a w Wigrach Suwałki no, trzeba pewien poziom prezentować i nie ma co ukrywać, że takich zawodników Wigry będą szukały.